Mamy naszego pacjenta. Nie widzi nam tu w ogóle pada.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Także go rozbierzemy i spróbujemy naprawić. Dobra, rozbierzmy sobie naszą konsolkę. Mhm. Co tutaj mamy polutowane? Nie podoba mi się to, musimy się temu przyjrzeć. Mamy chipa, tu mamy jakąś ingerencję w płytę główną, coś tu było lutowane, może jakiegoś przejścia nie było. Zobaczymy. By ten bezpiecznik nie miał piętnastkę przejścia.
No po prostu kurwa, no nie!
Spróbujemy go wymienić, zobaczymy, czy będzie śmigać. Chodzi o tego kolegę tutaj. Pobrałem sobie z naszej płyty dawcy z P S dwa bezpiecznik półtora amperowy, taki malutki. Ciężko będzie mi wyostrzyć i teraz sobie go tutaj wymienimy, tą piętnastkę. Będzie za mały, to sobie dołożymy czegoś. Dobra. Usuniemy sobie starego. Sprawdzę na nim miernikiem, czy on ma przejście, czy nie ma. No i nie widzę, żeby miał. No to będzie szybka wymiana. O! Mamy to. Sprawdźmy wokół niego, czy jest przejście. Teraz jest, dobra. Składamy konsolkę na razie bez czyszczenia. Zobaczymy, czy odpali nam yy, pada. Jeżeli tak, to rozebierzemy, jeszcze wyczyścimy i zobaczymy, jakie będą efekty. Mamy na krótko spiętego. Tam pod spodem widać, że jest chip. Padzik podpięty. Odpalamy. Zobaczymy, co z tego będzie. Jest. Widać strzałeczkę.
Super. Dobra, udało się. Yy, rozbierzemy, wyczyścimy, złożymy i przetestujemy. Wyczyścimy sobie jeszcze nasz laser i tutaj przyciski. Teraz przejdziemy sobie do naszego lasera. Rozkręcimy, wyczyścimy, nasmarujemy. Tu mamy nasze prowadnice. Je trzeba po prostu wyczyścić i nasmarować. Tak samo tutaj silniczek. Teraz sobie przesuniemy nasz laser. Myślę, że wystarczy. Nałożymy nowy smar. Myślę, że wystarczy. Teraz sobie możemy złożyć laser do kupy. Dobra. Zaraz sobie złożymy konsolę do kupy i przetestujemy. Teraz sobie poskładamy wszystko do kupy. Jeszcze musimy zamontować sobie nasz laser. Gotowe. Idziemy na testy. Jesteśmy na testach. Palimy maszynę, zobaczymy. Już wrzuciłem do środka MediEvila. Może uda się wszystko ogarnąć. Gra się wczytała.
Zobaczymy. Jest i nasz Sir Daniel Fortescue. Szkoda, że nie mam tej wersji z ludzkiego tłoku.
And press action to summon me.
Dobra, kolega skończył gadać, lecimy z koksem. A, mamy. Mamy miecz. Idziemy pokosić trochę zombiaków. Kurczę, jak ja lubię tą grę. Jedna z moich ulubionych na P S X-ie. Mamy naszych dużych kolegów. Okej, to by było na tyle z testów. Jak widać, wszystko działa jak tralala, konsolka przywrócona do życia. Tutaj macie pozostałe materiały. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, subujcie. Trzymajcie się, na razie, cześć.